Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę Wam, jak zagrać sobie i Wam męskiego grania. Zwrotka zaczyna się od akordu molowego siódemkowego, od A-molu i robimy to w ten sposób, że staramy się docisnąć palcem wskazującym strunę D, G i B i kciukiem staramy się tutaj złapać dźwięk A na strunie E na piątym progu. I jeśli nie jesteśmy w stanie czegoś takiego wykonać, możemy spróbować to zrobić palcami tymi, tak jakbyśmy łapali tutaj A-dur, oraz palcem wskazującym właśnie ten dźwięk w basie. Jeśli nadal macie z tym problem, możemy także zrobić tutaj taką wersję uproszczoną, czyli tylko i wyłącznie pierwszy palec na pierwszym progu struny B. I w tym przypadku będziemy uderzać kciukiem w strunę A, natomiast pozostałymi trzema palcami trzy najniższe struny. W tym przypadku, jeśli zdecydujemy się na tą wersję, uważam, że jest dla nas prostsza, uderzamy kciukiem strunę E, natomiast trzema palcami pozostałe tutaj trzymane przez palec wskazujący struny. Rytm jest dosyć prosty. Zaczyna się od kciuka i pozostałych palców, a później już tak naprawdę przez całą zwrotkę kontynuujemy taki oto wzór. Czyli palce, kciuk, palce. Chwila przerwy, palce, kciuk, palce. To samo w tym miejscu. Kiedy już to mamy opanowane, możemy przejść, pierwsze dwa wersy są w ten sposób grane na A-molu. Później przechodzimy na D-moll i wracamy znowu na A-moll. D-moll możemy zagrać tak, jak pokazałem w tym miejscu, barowy. Oraz jeśli nie potrafimy jeszcze łapać chwytów barowych, możemy to zrobić w tym miejscu. Czyli mamy wersję taką oraz, a także możemy to zagrać trochę prościej, tak jak mówiłem tutaj.
W tym przypadku uderzamy oczywiście z tymi samymi palcami, uderzamy te same struny, jedynie kciuk zmienia swoją pozycję na strunę wyższą. W tym przypadku także tutaj uderzamy strunę A kciukiem, natomiast tutaj uderzamy pustą strunę D. Jeśli chodzi o zwrotkę, przepraszam, jeśli chodzi o refren, mamy tam uderzany na pianinie akurat, ale mamy uderzany C-dur, następnie jest F-dur, A-moll oraz G-dur. Ja to robię tutaj chwytami, powiedzmy, że barowymi. Jeśli ktoś potrafi, proszę bardzo. Jeśli nie, możemy także zagrać C-dur w tym miejscu. Zapewne znacie tę pozycję. Następnie F-dur. Jeśli ktoś potrafi w ten sposób, można także objąć sobie cały chwyt barowy. Jeśli ktoś ma z tym problemy, polecam ustawić palce w ten sam sposób jak do C-duru, tylko palec wskazujący oraz środkowy o jedną strunę wyżej, na wyższą strunę przenosimy i wtedy chwytamy tylko i wyłącznie te struny, które wcześniej chwytaliśmy, tak jak w tym przypadku. Czyli mamy wtedy coś takiego i to też bardzo dobrze brzmi. Czyli jeszcze raz C-dur, F-dur, następnie mamy A-moll, który zapewne już potraficie łapać. Także możemy sobie uderzyć po prostu wszystkimi palcami. I na sam koniec G-dur. Czyli nasz refren będzie brzmiał tak. I tak w kółko tak naprawdę. Jeśli chodzi o rytm, no to są to pojedyncze uderzenia, aczkolwiek możemy coś sobie tutaj dodać troszkę, że tak powiem, pokolorować to. Lub w wersji tutaj z akordami otwartymi. Moje uderzenie prawą ręką to jest mniej więcej rytm dół, dół, góra, dół, góra, dół, góra.
Sądzę, że to wszystko możemy tak podsumować tak naprawdę całą piosenkę. Nie jest to nic trudnego, jeśli tylko będziecie chcieli poświęcić chwilę czasu na nauczenie się ciągnięcia strun tą prawą ręką. Tutaj obejmujemy właśnie te trzy i tutaj kciukiem i osobno działamy. Więc z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia.